Niektórzy mówią, że kiedy umierasz, tak naprawdę żyjesz dalej, ale w równoległym wymiarze, a jest ich nieskończona ilość. Rozumując w ten sposób, dochodzimy do wniosku, że wszystko, co kiedykolwiek powstało, jest w naszym wymiarze i w wymiarach zupełnie odmiennych od naszego świata. Więc może istnieć świat, w którym dostajesz wszystko, czego chcesz. Są też pewnie i takie, gdzie nadal masz szczątki wspomnień dotyczących swojego bytowania w tym świecie. Najprostszym sposobem podróżowania między nimi jest popełnienie samobójstwa w tym, który nie spełnia twoich oczekiwań. Jedyna rzecz, która cię przed tym powstrzymuje, to fakt, że tak naprawdę nie wiadomo, czy świat, do którego się dostaniesz, jest lepszy czy gorszy w porównaniu do obecnego i nie można się tego dowiedzieć, bytując w aktualnym świecie. Chyba że masz na tyle szczęścia, że przebywając w obecnym świecie masz wspomnienia dotyczące wcześniejszych wędrówek. Tak czy inaczej na świecie jest 6 miliardów ludzi. W tych wszystkich wymiarach możliwe nawet, że jest ich więcej niż wszystkich ludzi na planecie, co jedynie pokazuje, że istnieje ogromna szansa na to, że ktoś, może nawet setki lub tysiące osób, może pochodzić z innego wymiaru w twoim świecie, a może nawet ty, który to czyta, pochodzi z innego świata. Masz teraz mnóstwo możliwości. Możesz dalej podróżować, szukając wymiaru, który tylko ci się podoba. Jeśli jednak nie posiadasz wspomnień o swoich wędrówkach i o szukaniu idealnego świata, jest możliwe, że zaprzestaniesz działań, ponieważ najzwyczajniej w świecie nie uwierzysz w te rzeczy, które aktualnie czytasz. To prawda, może właśnie w tym momencie próbujesz dostać się do lepszego wymiaru, ale nie chcesz popełnić teraz samobójstwa. Co znaczy, że może właśnie teraz rujnujesz wszystko, co chciałeś osiągnąć poprzez zabicie się, a twoje samobójcze misje przepadły na marne we wszystkich wcześniejszych równoległych światach.